No, witam Was, moi drodzy. Taka oto miejscówka nad samym morzem mi się trafiła. Lunka sobie siedzi. Ja już Patryka i Agę wypakowałem. Także wszystko przygotowane. Tam mam morze, tu jest taki lasek, a tu sobie samochód stoi. A jeszcze parę samochodów jest. Także prawdopodobnie będę tu dzisiaj nocował. Szykuję się właśnie na plażę. Biorę wszystkie gadżety, co można wziąć. Już jest czyściej wypakowane. Luna nie chce dzisiaj jeść, jest zmęczona, napiła się tylko, coś jej dałem, ale lekko zwymiotowała. No, ja się też najadłem, także idę teraz, idę teraz po Agę i Patryka. Oni są, oni są dokładnie tam, gdzie ta wieża. Tam jest domek i tam jak kiwam, to oni mnie widzą. <laughs> Także jest super. I do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Pogoda dopisuje. Słoneczko. Zarobiście. Na razie, pa.